Chodź. Dzień dobry, witamy. Ja jestem tu. Weź kamerę, Jacek jest tu.
Ja kamerzysta.
Kamerzysta. Jesteśmy teraz w Krakowie. Zaczęliśmy swój wyjazd trzydniowy w góry. Aktualnie idziemy, w sumie nie wiadomo gdzie idziemy. Tam gdzie jest ładnie się idzie.
<laughs> Pierwszy raz, turyści.
Czas operacyjny, godzina 12. Widzimy?
Widać.
Chyba tak. Tak.
Ludzie jacyś.
Widzimy ludzie. Ogólnie co?
Jesteśmy gdzie? Gdzie?
Do godziny 13 czekamy. Dzień dobry Państwu, witamy.
Dzień dobry.
Południowy, sobota południowa, Kraków,
Sobota, południe Polski, godzina.
12:06. Ciągle gadanie tylko o godzinie, bo nie wiadomo co mówić w pierwszym vlogu. Tak, zmierzamy przed siebie, bo nie wiemy gdzie.
Dokładnie.
No i co mam powiedzieć? Zabukowaliśmy jeden hotel, chcieliśmy go odwołać, potem zabukowaliśmy drugi. W międzyczasie nam anulowali drugą rezerwację, zabrało nam ponad 400, teraz idziemy do dziada, będziemy spać w spuściźnie i starych łóżkach.
Zamiast z autobusem jedziemy pociągiem do Zakopanego.
No i nie umiemy się odnaleźć, bo tu jest 40 peronów, 40 podtorów. Dzień dobry.
Dobry.
Niedziela, godzina 9 około, dzień drugi. Dzisiaj dopiero nagrania, bo wczoraj już nam się nie chciało, nic nie nagrywaliśmy.
Ciężki przyjazd był.
Cały dzień w trasie, więc bezsilni.
Od rana przygotowania. Idziemy zjeść jakieś śniadanko.
Od rana przygotowania, pakowanie, śniadanie i ruszamy w góry.
<clears throat> I ruszamy.
Gotowi, zwarci, witamy. Ruszamy na szlak prosto. Można tak jakoś chociaż. O. Aktualizacje będą na bieżąco. Na razie idziemy na śniadanko. Nagrania. Raki są. Piesek, kompan nasz jest. Tam jest kasa.
A tam zaraz wchodzimy do góry. Pogoda może być. Wieje bardzo mocno. Jacek, przygotowania. Są. Dzień dobry. Zimno, bardzo wieje. Widoki są ekstra. I co? Jeszcze kawałek drogi mamy na szczyt. Fajnie. Kondycji brak. No i nic, trzeba się męczyć. Jest, są góry. Jesteśmy my. Elegancko. Wiatry, jak widać. Elegancko.
Trzymaj.
O, straszne. Sytuacja z tej chwili. Ale wichura. Ogromna. A ludzie idą.
<laughs> Nagrałem to. <laughs> Jacek, spójrzcie. Dzień dobry. Dobry, góry. Ja. A tam można zejść w tą dolinę, kurwa, Wielkiego Kopieńca. Dzień dobry, witamy. Jak zawsze. Ja, Jacek się ubiera.
Pora zejść.
Pora zejść. Jesteśmy w takim uboczu troszkę, żeby napić się, zjeść coś z energią i teraz schodzimy. Warunki są no mocno takie ciężkie, bym rzekł. Pogoda jest ładna, ale wieje prędkością podejrzewam 60-70 na godzinę, więc kolorowo nie jest na samym szczycie.
Zeszliśmy z góry. No.
No i zeszliśmy z góry, wiało.
Udało się.
Tak, ale siły jeszcze mamy, kondycyjnie jesteśmy słabi, bardzo słabi.
Bardzo słabi.